I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die.
No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I'm losing every battle.
<laughs> Dzień dobry.
Witajcie.
Aha, i mieliśmy zrobić w ogóle akcję. <laughs> Cześć kochani, dzień dobry, witamy was. Mieliśmy w ogóle dzisiaj zrobić akcję, że niby mnie nie ma z Danielem, ale już zapomniałem. Ale i tak widzieliście na tym. Zresztą na wejściu, na intro zrobiłem wam naszą drogę, jakie mamy widoczki troszkę.
Jak jechaliśmy.
Jesteśmy, przyjechałem skontrolować sytuację, co on tu nawydziwiał, co on tu narobił.
Dziur narobił.
<laughs> Jakich dziur narobił. No i musimy sobie dzisiaj, słuchajcie, porozmieszczać wszystko, gdzie będzie dokładnie kurniczek stał. A, bo ja tutaj w ogóle nie widziałem, co tutaj się działo.
Okej. Czyli to wszystko jeszcze, bo tam będzie mniej więcej gdzieś stał kurnik. E, albo tu.
A nie tu?
Nie, nie, chyba tutaj?
Tak, chyba tak.
E, I musimy sobie wszystko porozmieszczać, dokładnie gdzie koziarnia, dokładnie gdzie kurniczek, e, gdzie będą ogrodzenie dokładnie.
Zobaczymy, no nie wiem jeszcze. Mhm.
Więc jesteśmy dzisiaj. Poza tym przywieźliśmy właśnie, mamy całego busa okien. Przywieźliśmy już okna do domku. E, okna, nie wiem, czy ty mówiłeś we vlogach?
Nie mówiłem, nie.
E, wykorzystaliśmy, słuchajcie, najtańszą opcję e, okien do domu naszego nowego e, i będziemy wstawiać okna. Kupowaliśmy, szukaliśmy praktycznie po całej Polsce okien w tym konkretnym kolorze Złoty Dąb.
Co mamy u siebie teraz w domu?
Takie, takie, które mamy teraz u siebie w domu obecnym. Jeździliśmy po całej Polsce, używali, żeby kupić używane okno, żeby było taniej. No i słuchajcie, w ten sposób, jeżdżąc i zbierając te okna, udało nam się zaoszczędzić. Znaczy, kupiliśmy okno za ile? Za jedną, trze- jedną trzecią, jedną czwartą ceny?
Zapłacili... Więcej, więcej.
Mniej w sensie.
Znaczy mniej, no.
<laughs>
<laughs> Za okno zapłaciliśmy chyba dwa tysiące złotych.
No, no to gdzie to? To jaka to jedna czwarta?
No, a normalnie na cały dom byśmy zapłacili na pewno z dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy. No to masz jedną dziesiątą.
No. Jedną dziesiątą, no, ceny.
Jedna dziesiąta ceny, słuchajcie, w taki sposób. A okno oczywiście patrzyliśmy, co bierzemy, żeby nie, żeby nie były zniszczone. Teraz widzicie, one są brudne, no bo stały u nas na podwórku, to pewnie we vlogach wcześniejszych widzieliście, że one stały, no bo nie mieliśmy co z nimi zrobić i na przyczepce leżały, więc one są brudne, ale nie są oczywiście zniszczone.
<laughs>
Kupowaliśmy takie, które są w bardzo dobrym stanie. To jeszcze nie są wszystkie, które będą do domu, bo jeszcze część będziemy potrzebowali niestety większego busa wypożyczyć do tego, żeby przywieźć resztę, no bo się nam tutaj nie zmieszczą, to jest tylko część.
Hmm.
Znaczy część, zostały tam w sumie dwa duże tylko, nie?
Dwo, dwie duże ramy i jedno...
No dwie duże ramy zostały i, i jedno takie normalne okno jeszcze, nie?
Tak, tak, tak.
Do przewiezienia. No więc tak to. E, co tam jeszcze chcieliśmy wam...
No idziemy teraz pokazać wam działeczkę.
A, idziemy pokazać wam działkę, no właśnie. E, I za chwilkę też zrobię jakieś cięcie, bo jak tutaj wyjeżdżaliśmy, to rano, zanim wyjechaliśmy, to rozmawialiśmy z naszą mamą i mama nas prosiła o to, żeby pokazać jej na wideo, na żywo, bo moja mama też oczywiście jeszcze nie widziała, tak jak i wy, e, działki naszej, naszego nowego miejsca na, na ziemi i nas prosiła, żeby do niej zadzwonić na wideo. E, Więc za chwilkę, jak, jak wam pokażemy, to zrobimy wam cięcie. To zrobimy cięcie i pokażemy mamie.
Ale tutaj widzieliście, już ja wam pokazywałem.
Aha, to pokazywał wam Daniel, okej.
Tak, tutaj tak.
Okay. Ale w każdym razie chciałem pokazać, że tak mniej więcej, tej ściany oczywiście nie będzie, to będzie zburzone, ale tak mniej więcej tak jak stoi ta ściana, będzie wymurowana z bloczków nowa ściana. I gdzieś tak mniej więcej na środku, może gdzieś tak tutaj będzie wejście do koziarni, no nie?
Tak jest, no.
Będą drzwi.
A tam
A tamta część to będzie wiata, to będzie stodoła na słomę i siano. Mm. A to po, potem jeszcze wrócimy do środka.
musimy iść ten, ubrać gumowce.
A, tak, wracamy, słuchajcie, ubrać gumowce, bo Troszkę mokro, jest rosa. Idziemy zobaczyć, jak nasza trawka rośnie. Czy, znaczy widzieliśmy z drogi, jak już w sumie jechaliśmy, że jest taki meszek troszeczkę zielony, więc jest dobrze.
Już jest meszek.
Właśnie pokazuję widzom, że my jesteśmy dzisiaj dobrze przygotowani.
Tara.
I nawet takie same gumowce sobie kupiliśmy z tej okazji. <laughs>
Nie było, ty chciałeś inne, ale nie było takich, co ty chciałeś.
Tak, chciałem inne, ale nie było rozmiaru mojego z innych. No właśnie nie mogłem tego oderwać. A zobacz tu, etykiety jeszcze.
No już nie.
Mnie, wrzyna mi się to w palce, o. Nie, te też są spoko, te gumowce.
Fajne są.
I to, kurczę, w Decathlonie nie wiem, ile one kosztowały.
Wiecie co, chyba sześćdziesiąt złotych.
Sześć dyszek, ale naprawdę fajne, wygodne.
Super są, no.
Dobra, no to lecimy. Teraz już tym razem. No więc jeszcze raz. Wychodzimy, przeodziani w odpowiednie obuwie. <laughs> Idziemy wam pokazać, gdzie są mniej więcej, jak to wygląda z szerszej, w szerszej perspektywie.
Już pokaż, pokaż palcem taki, gdzie to jest granica mniej więcej.
Granica? No granica to tam, tam jak widzicie, do tych krzewów, do tych drzewek jest to w ten sposób będzie, tak?
No tam do drzew. Ten las jest nasz.
E, tutaj sobie planujemy, że będzie, no gdzieś tam pod koziarnią będzie miejsce na obornik. Tędy będą sobie wychodziły kozy i krówki na, na pastwisko. To pastwisko, jak widzicie teraz, bo to jest do tej drogi, o, granica. E, I co chciałem powiedzieć? <laughs> Czekaj, bo ja nie wiem, bo wiecie, mnie tutaj nie było jakiś czas i ja, ja tutaj tak uwielbiam być, że trochę nie wiem, co wam powiedzieć, wiecie.
Ta droga też jest nasza.
Ja jestem jeszcze taki mega zachwycony tym miejscem. E, aha, i chciałem powiedzieć, że ta, to pastwisko po prostu sobie podzielimy na kwatery. E, na kwatery to jedna sprawa, że w ten sposób na kwatery. I druga sprawa, że ona będzie na pół, dlatego że jedną część będą miały kozy, a drugą część osobno krówki, tak żeby nie, no nie będziemy ich razem wypuszczać raczej.
A kurki będą mieć około czterdziestu arów.
Tak, a tu jest, słuchajcie, jeszcze miejsce dla kurek. Tam, gdzie widzicie, ja wam trochę przecież mogę zrobić zooma, czemu ja o tym nie pamiętałem.
Mhm.
E, tam, jak widzicie, nasze fundamenty pod nasz dom. A patrz, jak wyostrza na palec mój. E, to, to gdzieś tutaj obok domu widzieliście, Daniel wam pokazywał, że będzie kurnik. No i tutaj będą miały wybieg do... dotąd, tak?
Nie, aż tam, do tego, do lucerny, czy tam jest ta koniczyna.
Aha, za rowem jeszcze, okej. No to zaraz idziemy tam i wam pokażemy, dokąd w końcu nasze kury miały porządny, porządny wybieg.
Będą miały co drapać.
To będzie taki wybieg stały dla kur, ale jeszcze oprócz tego, zobaczcie, ta droga, to jest oczywiście też nasza droga wewnętrzna taka. No i te kury będziemy mogli wypuszczać na tą drogę też. Jak już by w razie tutaj wyjadły za jakiś tam czas tą trawę, no to zobaczcie, jaka tu jest piękna trawa na tej drodze. No przecież jak my je tu wypuścimy, to te kury będą jak broiler.
No jaka tutaj będzie po zimie, na wiosnę.
No i zobaczcie, tu jest, tu jest nasza granica, idzie, to już jest pole sąsiada.
To tu jest, tu jest więcej niż czterdzieści arów.
I tak. I zobaczcie teraz stąd. Tam jak widać to zielone, jest taka granica, jest taki rów tam. Ja wam przybliżę. To do tego rowu.
Nie, za rowem jeszcze.
A, za rowem też jest jeszcze nasze?
Tak.
Tak. No to jak widzicie lucernę tam. Jest taka granica widoczna e, z luce, między lucerną a naszą działką. No to zobaczcie, jaki to jest kawał. Do tamtąd, do, praktycznie do naszych fundamentów. No jest tego. To chyba będzie więcej jak czterdzieści arów.
Będzie, będzie.
No dobra, ale idziemy dalej. Zobaczcie, jak trawka.
To
<sighs> Zobaczcie, jak traweczka.
będziemy musieli tak robić cięcia, bo my mamy z osiem albo dziesięć minut, zanim do końca działki dojdziemy.
Co? A nie, no to nie będziemy szli. Nie, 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 bo ten vlog by był... Słuchajcie, gdybyśmy mieli wam tak nagrywać, to by potrwał trochę, a to bez sensu.
To wszystko jest w jednym kawałku. Te osiem hektarów jest w jednym kawałku.
Tak, tak. siedem, o, siedem i pół chyba, nie? Nie osiem.
siedem osiemdziesiąt pięć.
siedem, osiem, no. Tak, tak, w jednym kawałeczku, co jest najważniejsze. A kurczę, szkoda, że poszliśmy tędy. No dobra, ale idziemy tą drogą, okej. Bo najciekawsze, najpiękniejsze miejsce tak naprawdę, w którym ja się po prostu totalnie zakochałem, tam jest główna droga. Ale to jest jakiś tam, nie wiem, ile to mamy do głównej drogi przez to pole sąsiada jeszcze, jaka jest odległość?
Nie wiem, z dwieście metrów, trzysta.
dwieście trzysta, nie? E, ale to nie jest jakaś taka droga do jakiegoś bardzo dużego miasta, więc nie ma tutaj aż takiego nie wiadomo jakiego ruchu. Tu już weszliśmy teraz na tą góreczkę, wchodzimy, jeszcze nie jesteśmy tak do końca na tej góreczce. I z tej góreczki to już pięknie widać e, będzie nasze gospodarstwo. Idziemy, idziemy i zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, jak tu jest pięknie. I to jest tam, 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 do tych, do tych drzewek.
Ten las też, też, też nasz, nasz, nasz.
Tak właśnie, i właśnie do tego chciałem. <laughs> Do tego właśnie dążyłem, żeby wam powiedzieć, że ten lasek też jest, kochani, nasz. I tam ten lasek też jest nasz.
<laughs> Wszystko jest nasze.
<laughs> Także tak. <laughs> Także dziewczyny będą miały co robić, będą się miały gdzie schronić przed, wiecie, przed wiatrem. A może jeszcze kiedyś pojawią się koniki.
Przed słońcem. Może szybko się pojawią.
Może szybko. <laughs> Koniki polskie planowaliśmy sobie już jakiś czas temu, bo jesteśmy zakochani w koniach. I to jest nasze duże marzenie, żeby mieć koniki. Więc koni, dla koni polskich, koników polskich to były po prostu warunki idealne, bo one kochają mieć kawałeczek lasu i dużo e, pastwiska do biegania. E, no więc tak, już schodzimy z tej górki, na której przed chwilą byliśmy. I tutaj jest z kolei taki dołek. To jest, to będzie takie, myślę, że bardzo osłonięte przed wiatrem, przed wiatrami wszelkimi miejsce.
Tak, tak.
E, więc też, no super takie, no nie, spokojniutkie. Na takie bardziej wietrzne dni może e, jakaś kwatera? No nie?
No może, no. A,
Może już na takie jesienne, gdzie jest trochę chłodniej?
a wy wiecie, co tu jeszcze jest najlepszego w tym wszystkim?
No.
Co kuski lubią najbardziej?
A, no właśnie.
To też jest ta.
To jest wierzba też? To jest też wierzba. No właśnie.
Ale tu mamy cały taki zagajnik, wiesz.
Tu jest, tak, tu jest cały w tym dole. To jest ta łączka, o której wam mówię, że ona jest tak trochę osłonięta od wiatru, bo jest w takim dole. No i tu wszędzie, widzicie, są wierzby. To są wszędzie wierzby, co kozy po prostu kochają. <laughs> Wierzby, tutaj mamy jakieś, ale to już nie jest w naszej granicy chyba, co?
Nie, nie wiem.
Nie, bo to jest jakiś, no nie wiem, właściwie to jeszcze będziemy wytyczać do końca.
Jeszcze.
I tak naprawdę, yy, to, a co to za grzyby? Jakieś trujące.
Nie wiem, nie było jeszcze ich przedtem, jak byłem.
No wierzba tutaj, wierzby tam, także dziewczyny będą miały co robić i będą bardzo zadowolone z tego na pewno. Nie no, dla mnie to tu jest coś pięknego. I to jeszcze nie jest wszystko, bo, bo do tego lasu to jest jedno. Las i za lasem jeszcze jest taki w sumie paseczek, no nie?
Jest, jest, no.
E, tego pastwiska. Więc musicie nam uwierzyć na słowo, bo nie da się tak w sumie e, ująć tego na filmie, na, wiecie, kamerą, tego wszystkiego. Ale naprawdę będziemy potrzebować dużo zwierząt, żeby to przejadły. I tak nam się trochę śmiać chciało, bo wy ten film oczywiście widzicie już po fakcie, no my to nagrywamy dużo szybciej wam. Znaczy dużo szybciej, nie wiem, myślę, że z jakimś miesięcznym około opóźnieniem, może dwóch, trzech tygodni.
No może.
I my już mamy w tym momencie, w którym wam teraz to nagrywamy, krów, nasze króweczki od dwóch tygodni, dwa tygodnie już są z nami. I tak nam się trochę śmiać chce, bo tak pisaliście w tych komentarzach, no teraz to będziecie potrzebować przynajmniej ze dwa hektary łąki by się przydało i tak dalej. No my już, kochani, dobrze wiedzieliśmy, gdzie będziemy mieszkać, dlatego się na te jałóweczki zdecydowaliśmy. No przecież chyba nie sądzicie, że kupilibyśmy sobie jałówki na tą działkę, gdybyśmy <laughs> mieli mieszkać dalej tam, gdzie mieszkamy.
No przecież nie...
Na te...
I byśmy im trawę wozili.
Tak, żeby im wozić trawę. Także no stąd to wynika, kochani, stąd ta decyzja. Aha, no właśnie i wam przez to gadanie zapomniałem pokazać, że wchodzimy teraz dalej. I tutaj mijamy właśnie ten jeden lasek, ten wierzbowy. Tutaj jest trochę teren mokry. I tutaj za chwilkę będziemy mieli piękny zagajniczek taki.
Ale zobacz, jak to szybko już ten poszły te liście.
A co to za ptak wielki? Ale wielki, co?
Jastrząb na pewno.
Jastrząb?
No tak.
I tutaj mamy piękny taki brzozowy lasek. Te brzuski są cudowne, strasznie nam się podobają.
Mhm. Ale zobacz, cztery dni temu jeszcze było wszystko zielone.
No już żółto, pełno żółtych listków. No.
No i tutaj przed nami co jest?
No i, no i kochani, tak, przed nami, przed nami jest druga część pastwiska.
Dru... Drugie pastwisko.
Eee, <laughs> także jak widzieliście tam, to to nie był jeszcze koniec.
Nie, teraz tutaj jest chyba trzy hektary będzie chyba.
No może nie, bo już las jednak był. No chociaż może.
Z dwa i pół na pewno ma.
Tak, jeszcze tutaj. No dobra, to zrobimy wam teraz cięcie. Tak to wygląda. My szliśmy cały czas tą drogą.
Nie, chodź do góry, jeszcze pójdziemy. Chodźcie do góry.
Z, jeszcze z widzami teraz?
Tak, z góry zobaczycie.
Nie wiem, słuchajcie, bo to jest ciężko, żeby wam to pokazać, więc nie wiem, jak mam <clears throat> robić te cięcia, żeby to...
Z górki, z górki pokażemy, jak to wygląda już.
Żeby was nie zanudzić. Chociaż trudno, no zanudzimy was, ale mam nadzieję, że skoro nas oglądacie, to będziecie się cieszyć razem z nami, więc Chyba niepotrzebne są nawet cięcia. Wow. Kocham to miejsce. Ja się nim zachwycam za każdym razem.
Patrz, jaka tu jest trawa.
Tak, na tej drodze nawet.
Patrzcie się, jak to jest gęste.
Tak.
To jak dywan.
To my teraz się śmieliśmy ostatnio, jak byliśmy jeszcze razem z Danielem, że przecież gdybyśmy nawet nie mieli tego pastwiska, to słuchajcie, nasze kozy i tak by miały co tutaj robić, bo z samej tej...
W tej dolinie, tutaj koło brzózek i tam.
Ile tutaj może być? Jaki to dystans od nas do od naszego gospodarstwa?
osiemset metrów będzie.
osiemset metrów, słuchajcie, jak nasze kozy <laughs> by się przeszły przez te osiemset metrów po tej gęstej trawie, po tej drodze samej, to one już by były jak beczki. <laughs> Przecież to już by ta droga wystarczyła, a to jest tyle, tyle pastwiska. No i zobaczcie, i teraz tak wam chcę nakreślić.
Jeszcze chodź trochę.
Aha, no dobra.
Jeszcze nie widać całego.
No. Więc jeszcze idziemy, idziemy już trochę za, za, zasapani.
Ja już, ja już mówiłem, żeby kupić kłada jakiegoś.
Nie, ja nie chcę.
Takiego taniego, żeby podjechać tutaj, jak będą, będzie, będą zwierzęta, żeby autem nie jeździć. Czymś szybko podjechać, zobaczyć, sprawdzić, a nie kręcić tu samochodem. I tak go kupimy.
Ja... Nie, ja właśnie nie jestem zakładem. Czekaj, ja cię wyprzedzę, jak coś gadasz. Będę szedł tyłem. O, jakie masz fajne ujęcie teraz jest.
Ha, tak?
Elegancko. E...
Wiadomo, że jestem fajny. <laughs>
<laughs> I skromny.
I skromny.
Ja za to z kolei nie jestem zakładem. No bo wiecie, no to, to miejsce nas, kochani, trochę kosztuje. Bo się muszę powiedzieć.
Ale kład kosztuje tysiąc złotych. Ja chciałem takiego, wiecie, kupić.
Tak, ale każde tysiąc złotych. Nie stać nas, powiem wam tak, nie stać nas na ten moment na to, żeby kupić ciągnik, co jest najważniejszą rzeczą na tym gospodarstwie.
O, już widać.
Więc musimy tak, jesteśmy już prawie, prawie na końcu, wam przybliżę. Pewnie wi- będziecie widzieć stąd granicę. To jest w dużym zoomie.
To nie, nie, nie zoomuj.
Tam jest, tak, tam jest granica. I jesteśmy już, no można powiedzieć, że ile? dwieście, trzysta metrów od granicy.
dwieście.
Teraz tak cyk.
No i tam, nie?
I tam mamy ten las.
Granica jest do rowu. Tak.
I ta granica jest...
Ten rów.
Tak, ta, ten rów, który teraz widzicie.
I ten lasek też jest nasz.
Idzie to tak, tak, tak. I ten lasek jest jeszcze w naszej granicy, więc dalej jest nasz. Lecimy, lecimy, lecimy. I jest ten duży las. I tak to wygląda. <laughs> Strasznie ciężko jest wam to pokazać, kochani. Ale ja taki mam plan, żeby przejdźmy tam koło tych brzózek. Pamiętasz, jak szliśmy oglądać tę działkę tak porządnie pierwszy raz? Przez ten lasek?
No, a co?
To przejdziemy sobie przez ten zagajnik i pokażemy im jeszcze ten las, jak przez ten las będziemy szli, jak to mniej więcej na szerokość będzie wyglądało wtedy stamtąd.
Nie możemy, dobra.
Dobra. No to teraz wam robimy szybkie cięcie. Ja dzwonię szybko jeszcze do mamy i widzimy się za moment.
Czy ja mam włączony mikrofon?
Masz.
<laughs> Kochani, przeszliśmy trochę, w międzyczasie pokazywaliśmy mamie. E, więc tak, my byliśmy gdzieś tam z wami, pokazywaliśmy wam tamtą część pastwiska, a teraz jesteśmy na kolejnej części pastwiska za rowem, bo tutaj jest rów. To, to co widzicie, te pałki, te krzaczki, to jest e, e, to, co zrobiliśmy dla kóz, może nawłoć.
Mhm.
To za tą nawłocią jest kolejna część pastwiska i ona się ciągnie tak samo jak tamte pole. I tutaj jest granica szerokości naszego, naszej działki. I tutaj mamy ten las, który wam pokazywałem, że też jest nasz. To jest jeden lasek, to jest ten mniejszy.
No idziemy, chodź, prowadź.
I idziemy sobie, żeby wam pokazać. No to może trzymaj ty trochę kamerę.
Bo jeszcze... Masz.
A ja zapraszam na nasze włości. Włości? E, żeby wam to zobrazować. Zobaczcie, jaki jest dzisiaj piękny akurat zachód słońca. Bo jesteśmy już dosyć późno dzisiaj tutaj. Coś cudownego. Tutaj mamy takim, tą granicą jest taka skarpa trochę między tym polem sąsiadującym a naszym. I tutaj mamy, zobaczcie, jaką cudowną właśnie ścieżkę, tą przygraniczącą, graniczącą już, kończącą naszą działkę. Ta ścieżka jest taka wspaniała, że od razu sobie pomyśleliśmy, że będziemy tutaj zabierać kozy na spacery, no nie? Więc, więc mega. I zobaczcie tu. Tu jest dalej po tej stronie taki trochę podmokły teren, więc też rosną tutaj.
My będziemy coś z tym robić, nie wiadomo.
A może jakiś pomysł na jakieś kaczki, może jakieś gęsi?
No, wszystko w swoim czasie.
Tak, ale na razie wiecie, są rzeczy ważne i ważniejsze. Idziemy sobie dalej tą drogą. I tam dalej jest nasz las, ten, ten duży, o którym wam mówiłem, że tam dziewczyny będą miały super schronienie przed, bo to jest akurat tamten, jest suchym lasem, takim czyściutkim, drzewiast, liściastym, drzewiastym, więc bez problemu dziewczynki będą mogły tam się chować, będą mogły sobie tam chodzić.
Wiecie, zobaczcie, tutaj jest znowu trawa.
Tak, tutaj jest znowu trawa, tylko że no już tutaj teren podmokły jednak, więc uważałbym, w taki bardzo suchy czas y, mogą wychodzić tutaj kozy, natomiast już w mokry czas, no to bym ich pewnie nie wpuszczał.
No nie tak mocno. Możemy tutaj dynię posiać, zasadzić.
Nie, za mokro.
To mokro na dnie.
Nie no, dynia zgniłaby tutaj.
E, na tamtym polu
To puścimy rybki. <laughs>
może rybki będziemy hodować. Nie no, ale rybki to trochę za płytko, <laughs> bo tu tak nie stoi aż woda. Jak tu jest cudnie. Zrób tam zbliżenie na tą taką skarpę w tym lesie.
Trzymaj.
Patrzcie. Coś pięknego.
A my tak tędy idziemy. Chodź, tędy wyjdziemy.
Idziemy tędy? No bo generalnie to możemy iść albo tutaj wzdłuż granicy, albo właśnie przejść sobie tędy bardziej już od...
Ale tędy szliśmy ostatnio, nie szliśmy tamtędy. Tam jest chyba jeszcze nie, tam jest niewykoszone.
Tak. Tak, przez, przez las was po prostu zabierzemy. To wam od razu pokażemy, jak wygląda ten las. E, no i w ogóle jesteśmy teraz po przeciwnej stronie, niż wam pokazywaliśmy na początku, no nie? Tam jest... Teraz jesteśmy mniej więcej w tym momencie, co wam mówiłem, że za tym lasem jest to taka spokojna łączka, gdzie będzie osłonięte przed wiatrem w takim dołku, no nie? To to będzie tak.
Tak, tak. Tak, tak, dobrze mówisz.
Dobrze mówię, nie?
Dobrze mówisz.
<laughs> Tak, tutaj mamy taki rowek.
Uważaj na rów.
Tutaj widzicie, jest woda płynie.
A co to jest?
Co? To jest chyba tatarak.
Ono?
Tatarak, nie?
Tak.
No i idziemy sobie. A nie, to my tędy nie szliśmy.
Szliśmy tędy.
Nie, trochę inaczej.
Nie szliśmy tędy?
To dobrze, że założyliśmy gumowce, bo zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Ale zobaczcie, jakie kozy to będą miały raj.
Szliśmy tędy.
Przecież one kochają takie historie. No i teraz jesteśmy już, zobaczcie, wyszliśmy z tego lasu tak trochę w, na po przekątnej i tu jest właśnie ta łączka, o której wam mówiłem, że jest taka piękna i osłonięta przed wiatrem z tymi właśnie wierzbami. Coś pięknego. <laughs> Nagrałem.
<laughs> Zaraz by było coś pięknego, zaraz by tu baran już jadł.
Gleba. Już baranek jeden by był.
<laughs>
I tak wygląda ten las. Taki czyściutki, taki nie jest za gęsty, ale jednocześnie super osłona przed wiatrem, ochrona. No coś pięknego. To jest tak bajecznie, no nie?
Super.
Taka ostoja.
Myślę, że tu się cały czas Micha się cieszy po prostu.
Tak, nam słuchajcie, nas to już bolą po prostu policzki, <laughs> bo tutaj człowiek po prostu cały czas się uśmiecha. Nie odbierzcie tego filmu jako jakieś przechwałki, że my się jakoś przechwalamy. My się, kochani, po prostu cieszymy, że doszliśmy w swoim życiu do takiego momentu, że w końcu będziemy mieć to, że w końcu będziemy mieć to, o czym marzyliśmy po prostu.
Nie trzeba będzie wozić trawy zwierzętom do jedzenia.
Coś jest kosztem czegoś, kochani. To, że będziemy mieszkać w takim miejscu, to jedno, ale już na przykład nie będziemy mieć pięknego, wielkiego domu, tak? Coś za coś, nie jest nas stać na to, nie jesteśmy bogaczami, żeby mieć cudowną, piękną działkę.
Spadku nie dostaliśmy, w to, to, to tolotka nie wygraliśmy.
Spadku nie dostaliśmy. Tak, więc to coś za coś, ale my tak dużo strasznie, pracu- strasznie dużo pracujemy, że tak naprawdę mówimy sobie z Danielem, że po co nam ten wielki dom, skoro my i tak bardzo mało czasu w tym domu spędzamy.
Tego się do spania.
Bo cały czas się przecież coś robi, więc no w takich okolicznościach, kochani, przyrody, To będzie się robiło pięknie. Dobra, kochani, ja myślę, że... Aha, jeszcze wam wyjdę tutaj, pokażę, jak wychodzimy z tego lasu, bo my cały czas szliśmy przez las. I jak wychodzimy z, z lasu, to jest właśnie kolejna część łąki, ta blisko gospodarstwa. Tak to wygląda.
No, tu jest lepsza trawka.
I tutaj jest granica, równo tak mniej więcej z tymi drzewami.
Tylko palec z tej strony pokazujesz.
No tak, ale ja dobrze chyba pokazuję. Będą widzieć chyba, co? <laughs> E, I no widzicie, no i tam będzie...
Wiecie, kochani, co on robił? On jeździł palcem po prawie wyświetlaczu i pokazywał wam kreskę, gdzie jest granica. <laughs> Wygrałeś wszystko normalnie.
No bo się, no bo się pomyliłem, o Jezu, jestem podniecony tym. E, no i tam widzicie, będzie koziarnia, to już wam pokazywaliśmy.
I co?
Więc no posionym, posionym nie idziemy.
Nieposionym idziemy lasem, wracamy.
Nie, nie wracamy lasem chyba.
Tak. Nie, tutaj chodź, tutaj, no tutaj.
Lasem? Znaczy poczekaj, bo jeszcze zadzwonię do mamy. Kończymy już tego vloga chyba. W ogóle pokazaliśmy wam. E, ja myślę, że w ogóle... Nie wiem, będziemy teraz mówić o planach, gdzie będzie co konkretnie?
Nie, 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 to potem.
Potem, nie? Pokażemy już, albo jak będzie robione.
To jest...
Bo nie wiem, czy też was to nie będzie nudziło, to jest raz.
Mhm.
A dwa, że
W każdym bądź, w każdym bądź razie wiecie już
wiecie, jak wygląda, macie jakiś taki obraz, gdzie będziemy mieszkać. Mm, jaka, jak, jak wygląda nasza działka, jak jest duża i ile będzie tej łąki i tak dalej. Właśnie chcieliśmy wam to dzisiaj pokazać i się chyba udało. Dajcie znać, czy też jesteście zadowoleni, czy wam się podoba. Eee, I tyle. I trzymajcie się ciepło, czekajcie na kolejne filmy. Będziemy wam pokazywali, co tam dalej działamy, jak się kolejne rzeczy budują, jak kolejne rzeczy, tak, jak kolejne etapy powstają.
etapy. Mamy mnóstwo pracy, mnóstwo pracy tu jest.
Tak, pracy jest bardzo dużo, więc, więc też myślę, że będziemy dużo z wami. Daniel e, będzie musiał dużo...
Ja już będę nagrywał teraz wam cały czas.
E, tak, Daniel będzie musiał wam dużo nagrywać, no bo wiecie, ja jestem cały czas sam, e, tam gdzie teraz mieszkamy, muszę się zajmować <laughs> gospodarstwem, zwierzętami, a Daniel z kolei jest sam tutaj i tutaj musi sam dużo działać. Ja będę mógł tylko przyjeżdżać do niego, żeby pomóc mu w takich trudniejszych rzeczach, w których, tak, w których nie będzie mógł sobie poradzić sam.
Cięższy.
Mi się już trochę plącze język, bo jest trochę zimno, w ogóle już trochę zmarzłem i katar już trochę czuję, że zatoki dostały. No więc tak to wygląda. Jest teraz przed nami bardzo ciężki czas, także trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy dali radę, ale jednocześnie jesteśmy bardzo szczęśliwi, że w końcu, że w końcu się udało i że już w końcu będziemy mieć to nasze wymarzone miejsce na, na ziemi.
Udało się.
Także trzymajcie się cieplutko, kochani, i widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa.
Pa.